Jeżeli Twoja poranna energia wygląda tak, a chcesz, żeby wyglądała tak, to dzisiaj przychodzę do Ciebie z przyjemnym i szybkim rozwiązaniem. Pokażę Ci prosty poranny rozruch, który zajmuje zaledwie osiem minut, a rozbudzi Cię szybciej niż kawa. Bez sprzętu i bez kombinowania. Zaczynamy! Pierwszym ćwiczeniem będzie bieg bokserski. Rozruszamy tutaj całe ciało, drobne kroczki i ciosy proste. Cały rozruch potrwa osiem minut i będzie osiem ćwiczeń. Każde po minucie. Pomiędzy ćwiczeniami nie będzie przerw, ale nie są to ciężkie ćwiczenia, więc nie zmęczysz się za bardzo. Chodzi tutaj o rozruszenie ciała, a nie o trening. I zaraz przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Następne ćwiczenie to inchworm. Tutaj skupmy się na stabilizacji i powolnym ruchu. Nic nie szarpiemy ani nie wykonujemy niczego nagle. Chodzi o kontrolę i rozruch stawów. Nie śpiesz się, wykonuj ruchy powoli. Kolejne ćwiczenie to World Greatest Stretch. Jedno moim zdaniem z najlepszych i najbardziej funkcjonalnych ćwiczeń, które rozruszają całe Twoje ciało. Staraj się jak najbardziej głęboko sięgnąć łokciem w głąb ciała i wyprostuj rękę, kierując głowę w tym samym kierunku. Nie śpiesz się, wykonuj jak najbardziej obszerne ruchy i staraj się pogłębiać zakres z każdym kolejnym powtórzeniem.
Następnie przechodzimy do cat cow. Tutaj mamy na celu rozruszać nasz kręgosłup, zwłaszcza odcinek piersiowy i lędźwiowy. Wykonuj ruchy jak najbardziej obszerne, ale powoli, nie śpiesz się. Chodzi o to, żeby wykonać je w jak największych zakresach, ale nie robić tego nagle. Nie wykonuj dynamicznych ruchów. Chodzi o powolne, kontrolowane ruchy, które rozruszają nasz kręgosłup. Kolejne ćwiczenie dookoła świata. Jest to świetne ćwiczenie, żeby rozruszać staw biodrowy i kręgosłup. Wykonuj jak najbardziej obszerne ruchy, powoli i kontrolowanie. W połowie czasu zmieniamy kierunek. Następnie przechodzimy do martwego robaka. Naprzemiennie prostuj jedną nogę i jedną rękę po przeciwległej stronie. Staraj się brzuch utrzymać napięty, a kręgosłup w naturalnych krzywiznach. Najważniejsze, żeby kręgosłup nie zmieniał już swojego położenia.
Przedostatnim ćwiczeniem będzie hip thrust. Tutaj mamy za zadanie aktywować nasze pośladki i stawy biodrowe. Wykonuj powolne ruchy, przytrzymując na górze sekundę lub dwie. Kieruj biodra jak najwyżej potrafisz. Jeśli jesteś osobą zaawansowaną, spróbuj w oparciu o dłonie. I ostatnim ćwiczeniem będzie mobilizacja dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt. Przekręcamy się na jedną i na drugą stronę, utrzymując kąt w stawach kolanowych dziewięćdziesiąt stopni. Jeśli jesteś w stanie wykonać ten ruch w sposób bardziej zaawansowany, unieś biodro wysoko. I to wszystko, całe osiem minut i całe osiem ćwiczeń. Tak niewiele, a potrafi nam to dodać energii na poranek i całą resztę dnia.
Jak Ci się podobał dzisiejszy rozruch? Czy czujesz się pobudzona po tej rutynie? Koniecznie daj znać w komentarzu i zasubskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych krótkich treningów. A teraz czas na kawkę i produktywną resztę dnia.